Co ty tu robisz?
Teraz nadejdzie twój koniec. Twoje oczy zakryje ciemność, a twa dupa zniknie w zaświatach.
Nie!
Co tu się stało? Ej stary, żyjesz? Ty patrz, jaka Franca. Patrz, jaka Franca. Jaki forfiter. Widzisz, jak jest?
Au, aj. Co mu do cholery odbiło? Dlaczego mnie ugryzł? O co tu w ogóle chodzi?
Przykro mi. Nie wiem, co to oznacza. Wybacz, przyjacielu. Nie, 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 nie.
Bandaż zmieniony. Wszystko tam u ciebie w porządku? Stój, bo strzelam! Przestań! Przestań! Zabiłem! Zabiłem go! No, w zasadzie... Ja go zabiłem! Cholera. Ja nie mogę. Wszystko w porządku. W porządku. W porządku! Odpowiedz mi, wszystko w porządku? Nie, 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 co tu się dzieje? Au! Co tu się dzieje? Aha. Nie, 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 nie zbliżaj się, nie zbliżaj się! Nie, przestań!